Bartosz Kopania, znany w sieci jako Pablo Morales, który no, często chwalił Platformę Obywatelską, atakował jej wrogów politycznych, zarobił, zarobił ponad sto tysięcy złotych w totalizatorze sportowym. Przez pół roku otrzymywał po siedemnaście tysięcy złotych miesięcznie za zlecenia od państwowej spółki. Nadzór nad totalizatorem, jak ustaliliśmy, ma pan. Pan wiedział o tym zatrudnieniu?
Nie, nie, nie zajmuję się zatrudnianiem ludzi w spółkach i to znaczy, to zawsze za to odpowiada zarząd, rada nadzorcza, która prowadzi i ja mm, uważam, że jeżeli zarząd uważa, że ktoś ma kompetencje, jest potrzeba, no to w takim razie zatrudniał. I proszę nie patrzeć na to, no bo próbuje pan y, robić z tego jakieś większe zagadnienie. A tu jest ważna sprawa, w sensie takim, że było jakieś zatrudnienie, które już chyba ustało, z tego co też czytałem tak naprawdę, bo e, nie śledzę tego i to jest sprawa zamknięta.
To czyli jednak pan śledzi.
Nie, no, wiem, że to było, bo to już też były doniesienia medialne i to wiem tylko z doniesień medialnych.
Czyli podsumowując, pan jako osoba odpowiedzialna za nadzór nad totalizatorem sportowym wiedział, czy pan nie wiedział, że pana znajomy Szymon Gawryszczak zatrudniał w totalizatorze sportowym Bartosza Kopanię, Pablo Moralesa?
Nie, nie wiedziałem i też nie, nie zamierzam, tak jak nie wiem, kogo zatrudnia, a pewnie zatrudniają parę tysięcy osób, kto jest spośród tych kilku tysięcy osób.
Czyli to nie jest po znajomości?
Nie, nie jest po znajomości.
Z kolei Onet też pisał, że brat Bartosza Kopani, Pablo Moralesa, czyli Marcin Kopania w internecie, który występował jako Kasper.
Pewnie pan Kopania, panie redaktorze, pan Kopania pewnie ma jeszcze rodzinę, braci i, i to, nie.
I to i wszyscy muszą trafiać do spółek nadzorowanych przez pana, bo on akurat trafił do Polskiego Holdingu Nieruchomości, który również panu podlega.
Ja uważam, że no i uważa pan, że ja śledzę rodzinę Kowalskich, Nowaków i innych, którzy, którzy naprawdę uważam, że jest jakieś zacietrzewienie, czy u pana, czy u pana redakcyjnych kolegów, które jest niezdrowe. Jasne. I chciałbym tu spuentować, że nawet te sprawy, o których pan dzisiaj mówi, to są marginalne rzeczy, które na tle tysięcy ludzi zatrudnianych i uczciwie pracujących w spółkach Skarbu Państwa. I to jest nieporównywalne do tego, co robił PiS, gdzie zatrudniał całe rodziny.